Więc tak, witam się z wami w nowym vlogu. Zamówiłam rzeczy z Zalando, żeby razem z wami przymierzyć, żeby sprawdzić, jakie te rzeczy są. Zamówiłam chyba 4 sukienki albo 5 z firmy Missguided. Specjalnie po to, żeby zrobić dla was haul i sprawdzić, czy te sukienki są fajne, czy nie. W ogóle śmieszne opakowania, w takim kartonie przyszło i w takim. Mój wygląd dzisiaj jest taki niewyglądowy. <laughs> Zero makijażu, w tle pranie wczorajsze, ale dzisiaj miałam właśnie egzamin, pierwszą część pisania, więc od razu dzieci zaprowadziłam i zabrałam się za robienie tego właśnie pisanie tego egzaminu. Więc zaraz pokładam ten stos. Okej, także idę odebrać Olivera. Chciałam nagrać szybko teraz jakiś film makijażowy, ale jednak ten makijaż nie do końca mi wyszedł, nie podobało mi się, jak on wygląda, także jednak go <laughs> nie będę nagrywała. Dokończę, jak wrócę z Oliverem i nagram wtedy właśnie ten haul. Także makijażu jednak dzisiaj nagrywać nie będę. <laughs> Więc idę odebrać Olivera. Alan dzwonił i mówił, że idzie do kolegi. Więc wróci dopiero wieczorem. Także lecę po Olivera, dokończę makijaż i będę nagrywała haul. Okej, skończyłam nagrywać. Piękne słońce wyszło. Dzisiaj w ogóle jest fajna pogoda, bo jest ciepło. Rano była średnia, bo deszcz padał, ale teraz się zrobiło fajnie, więc mam tą sukienkę na sobie, zaraz ją ściągnę. Także vlog na pewno będzie później, więc dajcie koniecznie znać, którą sukienkę według Was powinnam <laughs> zostawić. Zastanawiam się między dwoma. Także kończę. Idę się przebrać i odezwę się może jeszcze do Was później, bo tutaj wiecie, dziecko trzeba ujarzmić. Moja fryzura już ochrona mówi sama za siebie, więc już jest dużo później. Choć nadal w miarę jasno. Mamy godzinę 20:13. Muszę okna pozamykać, bo otwierałam, by dzisiaj było nawet ciepło. Ciepło. Ja w ogóle lubię oglądać oglądam jeden taki kanał na YouTubie, takiej Chinki. I ona tylko pokazuje to, co ona robi do jedzenia, nie pokazuje siebie, pokazuje gdzieś dotąd. I wczoraj wieczorem oglądałam to i taka się głodna zrobiłam, bo ona robi takie ciekawe przepisy, w sensie takie inne. Ona właśnie robiła takiego omleta z cukinii. Mam kawałek cukinii. Zostały dwa kubki i sobie do kubka nalewasz. Kroiła cukinię na takie paski. Chyba jajko dawała. Normalnie mieszała podobne coś takiego jakby do omletu.
A to było moje.
Do omletu podobne i po prostu to wylewała na patelnię. Coś tam jeszcze dawała chyba.
Właśnie ona takie robi naprawdę fajne przepisy, bo ona robi takie inne. Więc ja lubię to patrzeć i lubię właśnie, jak już wam kiedyś mówiłam, lubię patrzeć, jak ktoś je, robi to jedzenie, później to je. Ona zawsze z takim smakiem je i w ogóle takie dość duże porcje je, szczerze mówiąc. Także coś tutaj wykombinuję. Zobaczę, co tutaj sobie zrobię. Okej, więc stwierdziłam, że sobie zrobię takie jakby a la omleta. Cukinię pokroję, pieczarki pokroję, cebulę, pomidora, ser żółty, podsmażę to wszystko. Później po prostu zaleję to chyba dwoma jajkami, tak myślę. I takiego zrobię sobie a la omleta. Jeszcze przyprawy dodam na słono. Także taki będzie mój plan na kolację. Jeśli chodzi o kolację, jak zrobię jej za dużo, to sobie zostawię jutro na śniadanie. Nie ma problemu. Jutro mam ten egzamin, tak jak wam mówiłam, drugą część. Mam nadzieję, że jakoś w miarę pójdzie. Dzisiaj poszło w miarę okej, jeśli chodzi o ten test. Jutro Alan ma dentystę, więc albo ja pójdę do dentysty z Alanem, albo Marcin. Zobaczymy. I tak, na pewno się odezwę do was jutro. Chciałam dzisiaj nagrywać jakiś makijaż, jak wam mówiłam, ale nie spodobało mi się, jak ten wygląda makijaż. Ale może jutro coś nagram, albo pojutrze, bo teraz u nas się zaczyna tej Szwecji taki długi weekend. Czwartek, piątek już jest wolne, dzieci też mają wolne, więc czwartek, piątek, sobota, niedziela. Także zobaczymy, czy coś uda mi się nagrać, bo z nimi to wiecie, że bywa głośno. Wiecie, słysząc po moich filmikach, że bywa z nimi głośno. I czasem ciężko coś jest nagrać. Więc zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Także kończę robić ten mój czaderską kolację, czaderski omlet. Okej, także ja się zabieram za jedzenie. Chciałam go tak zwinąć, trochę mi się rozwalił, ale to nic. Do tego jeszcze sobie dam takie ostre papryczki zielone. Je często kupujemy.
Dużego.
Także życzcie mi smacznego. Także see you tomorrow. Moja buzia się świeci dobrze. Siemka, wczoraj się odzywałam, dzisiaj się też odzywałam. Mamy następny dzień, makijaż gotowy, jak widzicie. Włosy sobie umyłam dzisiaj rano, podwinęłam tak prostownicą. Muszę sobie w ogóle jakieś takie kupić wałki albo szczotkę, żebym mogła tak jak suszę zawijać. Makijaż zrobiłam taki, nagrałam go. Więc taki prosty, ale całkiem fajny. Gdzie miałam rano też ten test, wam mówiłam, poszło w miarę okej. Więc z głowy już mam weekend długi. Dzisiaj, jutro już nic nie mamy. Jak wam mówiłam, czwartek i piątek jest święto. Dzieci też w domu. Dzisiaj jest super pogoda, tak ładnie, tak cieplutko. 19 stopni dzisiaj miało być. Jak odprowadzałam rano od Olivera, to naprawdę tak fajnie szło się do tego przedszkola. <laughs> Bo fajna pogoda, słońce świeci, ciepło. A teraz jest ile? Zaraz wam powiem. 19 stopni. Więc jak pójdę odebrać Olivera, to na pewno gdzieś musimy wyjść, bo trzeba czerpać korzyści, bo patrzcie, jaka pogoda ma być od piątku. Więc dzisiaj ma być ciepło, jutro też ma być w miarę ciepło i w czwartek, a od piątku zobaczcie. Deszcz, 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 pochmurno, deszcz, deszcz, deszcz. Więc grzech nie wykorzystać tej pogody dzisiaj. Także na jakiś spacer się wybierzemy, <laughs> bo znowu będzie tragiczna pogoda. Więc wczoraj też robiłam właśnie ten haul z tymi rzeczami. Mi chyba summa summarum żadnej rzeczy nie zostawię. Ta sukienka niebieska mi się podobała, ale ona nie ma takiej długości, jaką ja lubię. Ja mam dużo sukienek, po co mi tyle tych ubrań. Także przymierzyłam, pokazałam wam i będę oddawała te wszystkie rzeczy. <laughs> I nic nie zostawię. Bo w sumie po co mi? Szkoda kasy, mam i tak dużo ubrań. Czyżbym dojrzała? Czy o co chodzi? Coś mi się zmieniło. Oczywiście kocham ubrania nowe, ale jakbym miała kupę kasy, to bym kupowała co chwilę. Bo wiecie, ja bardzo lubię nowe ubrania, szczególnie nowe, bardzo lubię ubrania. Ale mój, <laughs> jak to się mówi, rozsądek podpowiada mi, żeby nic nie zostawić, więc trudno. Także myślę, że oddam to wszystko. Bo tam niby fajna ta sukienka niebieska, mówię, jakby była dłuższa, miała taką długość, jaką ja naprawdę lubię, to bym ją zostawiła. Tą tylko właśnie niebieską, ale nie ma, więc ja w takich długościach czuję się średnio, niezbyt komfortowo, więc po co zostawiać? Ona też jakaś tania nie była, więc no, no, no. Także średnie te zakupy się udały, ale w sumie może i dobrze.
<laughs> Dla właśnie osób niższych myślę, żeby były naprawdę ok. Także idę chyba jakiś obiad ugotować. Ale nie dzisiaj w domu, bo miał dzisiaj rano dentystę, ale w sumie nic mu nie robili, tylko umówili go na wizytę, więc w domu został. Chcę zrobić coś do jedzenia. Świetnie, że jestem pomalowana, ogarnięta, to mogę posprzątać w domu. Sprzątam stanowisko makijażowe, w ogóle ściągnęłam z tyłu lustro, bo jak właśnie lustro było, to tak się odbijało światło i się zmieniało. Więc ściągnęłam go i myślę, że fajniej wszystko tu widać, jak ściągnęłam. A może byśmy zrobili sobie dzisiaj pikniczek? Zrobię jakiś makaron, weźmiemy jedzenie i może gdzieś sobie posiedzimy na kocyku. Może, co wy o tym sądzicie? Dobry pomysł. Zobaczymy, także odezwę się później. W ogóle jak ostatnio u nas ciocia była, to się zachwycała moimi obrazami. <laughs> A szczerze mówiąc, to za chwilę wam pokażę te obrazy, nie wiem, czy wam w ogóle je pokazywałam. Ja te obrazy pomalowałam pierwszy raz w życiu za pomocą właśnie farb akrylowych. Nigdy wcześniej nie miałam do czynienia z żadnymi farbami. Nigdy nie malowałam na płótnie, więc to jest w ogóle mój pierwszy raz. Także pokażę wam, jak te obrazy wyglądają, bo nie wiem w sumie, czy wam pokazywałam. Tutaj w kąciku tak sobie wiszą koło mojej toaletki. To jest pierwszy. Tu jest taki... Czy to w ogóle widać? O! To jest taki drugi. Taką inną metodą robiony. Wypukłą. O, tutaj te obrazy wiszą. Tam na górze jest taki słonecznik. Tutaj są takie jakby drzewo, takie kwiatki. To jest takie grube warstwy nakładane. Tutaj takie słoneczniki, kobieta. I jeszcze mam tutaj ten obraz, chociaż on mi się tak akurat średnio podoba. Wygląda on tak. Też on jest taki właśnie wypukły. W sensie, że dużą ilość farby nakładałam i one takie są właśnie wypukły, ten obraz. Tak on wygląda. Gdybym może więcej malowała ich, to bym lepiej mi to wychodziło, większą wprawę bym miała, bo ja szczerze mówiąc się w ogóle na tym nie znam się na technikach, tylko tak po prostu rysuję, maluję z głowy, można powiedzieć. Ale bardzo mi to uspokajało, więc tak myślę, że może sobie znowu do tego wrócę. I muszę właśnie kupić płótna, farby jeszcze miałam, aczkolwiek chyba białej mi brakowało. I może coś jeszcze namaluję. Zobaczymy.
Oliwa odebrana, takie gorąco jest, że nawet mi w krótkim rękawku gorąco. Zabieram się za zrobienie szybko obiadu. Makaron jakiś na szybko zrobię i idziemy.
Może byśmy tak zrobili, żebyśmy ugotowali obiad i wzięli go na dół.
Zabieram się za robienie makaronu obiadu. Raz, dwa. Witam Was z Zielonego Wzgórza. Wzgórza. Więc jednak wyszliśmy na zewnątrz, na lody. Na lody, na lody. Zaraz spróbuję.
Mamy lód.
Z królikami.
Jak zwykle.
Więc pochillujemy. Tak jak wam mówiłam, że jest ładna pogoda. O, prawda? To trzeba z niej skorzystać. Więc nic nie widzę, co się nagrywa. Więc pochillujemy chwilę. Masz tego loda.
Poczekaj, mogę coś powiedzieć widzom?
No.
Pierwszy dzień, jak mama była jak mama pojechała do fryzjera, a ja byłem w szkole, wróciłem do domu, coś takie, mamo. A mama powiedziała, fajne włosy? A takie, nie, to peruka.
On peruka, on był przekonany, że to peruka podchodzi do mnie, to tylko... Nie, nie, nie peruka, później dalej siedzi. Nie, to musi być peruka.
Tak, woła cię.
Nie dowierzał.
No, nie dowierzam.
Muszę się oswoić chwilę, ona.
Ale ciepłe futro ma.
Po prostu. Statyw, ten statyw coś ruchomy, więc takiego loda mam, proszę Państwa.
Mam takiego loda.
Statyw wyżej.
Mam takiego loda. Patrzcie mojego loda.
Takiego. I spróbujemy.
Patrzcie mojego loda.
No woła cię.
Czy on dobry?
Patrzcie mojego loda.
No się jak boi.
Nie, bo jest zimno.
Statyw jest ruchomy, więc sorry.
Ciepło jest, za ciepło jest.
Taki okrągły.
O, fajne.
Gumy.
Ma oznakę ma z tyłu.
A co to jest? A, to jest ten.
Ej, samolot.
<laughs> Więc pierwsze spróbowanie loda.
Oznaki są?
Nie wiem, trzeba zobaczyć na opakowaniu. Może być, ale bez większego szału.
Zobacz na opakowaniu.
Króliki w szoku są.
Chill out.
Siedzą na kocu.
Chillują. Bombę.
Orzechy są.
Ja myślałam, że ten kocyk to jest dla nas. Co wy tutaj robicie? <laughs> Halo?
Ona tyłem odwróciła.
<laughs> Dobry, ta się odwróciła. Totalnie, totalnie ma nas. I na kocyku sobie leżą.
Może z tej strony patrzę nagraj chodzi.
Ała! Nie wygrasz, nie wygrasz. Jak Janek trenuje? No, będzie silny jak Hulk. Ciepa, pa, pa, pa. O, spać jak poszło. Dobra, idź tam. Oliver, idź tam. Trenować. Dawaj. Pokaż, jaki ty silny. Dawaj, no, podnieś. O! Widzicie, coś tam rusza. Silny jest. Patrzcie. O kurde. Ja jedną ręką. Dobra. Dawaj. Dobra, zaraz się zobaczymy. Spiderman, Spiderman, szybki niczym Ben. Spiderman, Spiderman, szybki niczym Ben. Tam wam pokażę. Mama, tata i króliczki. O, Spiderman, Spiderman, szybki niczym Ben. Zobaczymy się zaraz, jak ja tam spiąę się. Czy tam nie mogę się spiąć? Tam mam iść, dobra, ale ty tędy pójdę. O kurwa. Spiderman numer próba. Nie, druga próba. Próba, dobra. Dawaj, ja też tam spiąę się. <laughs> Spadł Spiderman. Spiderman spadł tutaj. Dobra, dobra. Ja wam pokażę, może spadnie znów. <laughs> Ale tam to było śmieszne, że on spadł na brzuch. Dobra, ja teraz się tam spróbuję. Po minucie. Spiąłem się, czekaj. No, po minucie. Nie wiem, czemu tak długo nagrywam, ale tam sobie spróbuję jeszcze spiąć. Kurde. Dobra. Na razie nie pokażę się, bo Olivera pokażę. Dobra, zaraz tam będę, tylko zejdę. Tutaj Spiderman wchodzi. Ach. Dobra. Patrzcie, Spiderman, spadnij. Nie, kurde, tam nie spadł, dobra. Idę tam. Nara. Ta mama. Ta Oliver gdzieś trenuje.
Pomału poczekaj na tego karzełka. Pod spodem, dobrze. <laughs> Dobrze, ja nie pod spodem. Szybko, szybko! Alan, Alan! Przechodź, przechodź!
Ja się walnęłem. <laughs> Ja się walnęłem, Oliver się walnął.
Biegnie, nie poddał się, biegnie. Takim to sposobem mamy godzinę 5 i idziemy już do domu. Czyż nie? Słońce trochę zaszło, delikatnie.
Tu.
Więc zbieramy się do chaty. Ja może zrobię vloga albo filmik makijażowy, tak jaki dzisiaj robiłam. Stąd ten mój full make-up dzisiaj. Na mnie siedzi Pokémon?
Patrz. No. Patrz, patrz.
Pokémon na mnie siedzi.
Ale jak ten. Cały cię
Weź, no Oliver, weź tego Pokemona ze mnie. Dlaczego na mnie siedzi?
O, skacze po tobie. On jest na cały ten. A idź teraz już ten.
Dobra, także wracamy. Zbieramy manatki, króliki zbieramy, idziemy, co?
O, tak było.